Pąki kwiatowe olchy czarnej, które aktualnie kwitną, z uwagi na zawartość fitohormonów, fitosteroli, garbników i flawonoidów, mają wiele właściwości zdrowotnych. Oprócz tego, że wpływają na obrzęki i pobudzają krążenie limfy, mają zastosowanie w ginekologii. Pomagają przy upławach, zapaleniu przydatków, pomagają przy bolesnych, nieregularnych i zbyt obfitych miesiączkach, poprawiają wygląd skóry, wpływając na trądzik, a także zmniejszają hiperandrogenizm, hirsutyzm, czyli nadmierne owłosienie i obniżają poziom prolaktyny u kobiet.
Co więcej, wspierają pracę nerek, działając moczopędnie, mają zastosowanie w chorobie wrzodowej i hemoroidach, a także przewlekłych schorzeniach skórnych. Przepis na ocet z pączków kwiatowych olchy. Do wyparzonego wcześniej słoika wsyp świeżo zebrane olszynowe kotki. Muszą one być zebrane, zanim uwolnią pyłek. Do litrowego słoika wlej ciepłą wodę i dodaj do niej 4 łyżki cukru. Zalej bazie wystudzoną wodą z cukrem. Pomieszaj czystym patyczkiem. Przykryj gazą. Przechowuj w ciemnym miejscu, codziennie mieszając i uważając, aby surowiec nie wystawał ponad wodę, bo może pojawić się pleśń. Mieszanie zapobiega powstawaniu pleśni, bo wzbogaca nastawę w tlen. Po 4-8 tygodniach surowiec opadnie na dno. Wtedy mieszać już nie trzeba. Ocet będzie gotowy po 3 miesiącach. Zastosowanie i działanie w opisie rolki.